Siemanko, witam was serdecznie. Ostatnie 25 godzin, 20 minut robienia wagi. <laughs> Tak więc odliczamy już godziny do picia wody, do ładowania się. Jest pięknie, odczuwam zbijanie wagi, ale jest naprawdę super, waga leci idealnie. Wieczorem zrobimy sobie tę wagę tak już kosmetycznie, a tymczasem bierzemy się za pakowanie, bo mamy godzinę 20 do wyjazdu. Wszystko przygotowałem. Oczywiście pan kamerzysta się delikatnie spóźnił, miał się pomóc i mieliśmy się wspólnie z wami spakować, ale lista jest przygotowana. Będę odhaczał zaraz wszystkie rzeczy i pakował sobie do plecaka, żeby nie było żadnej lipy. I co? Jesteśmy ready na podbój Olsztyna, mojego rodzinnego miasta, więc zbieramy się teraz za sprawdzanie listy i pakowanie wszystkiego do plecaka.
A co masz na tej liście?
Zostawić wszystko, kurde, po naprawdę jakieś najgłupsze drobnostki, po rzeczy potrzebne gdzieś dla mnie, tak żeby nie zapomnieć niczego, bo przy tym robieniu wagi po prostu często człowiek lubi, tak wiesz, zapomnieć sobie o czymś. Przy tym jak mam listę, to już nie ma tego problemu, więc dlatego zawsze robię listę, żeby wcześniej sobie te przygotowywuję rzeczy do pakowania, żeby niczego nie zapomnieć.
Czyli co, jakieś masz komplety do robienia wagi?
Ta, zawsze przygotowuję sobie komplety do robienia wagi wcześniej, żeby podczas robienia wagi nie było problemu, że czegoś brakuje, jakiegoś ciucha. W momencie jak zaczynam robić wagę, no to mam te komplety przygotowane, już ułożone sobie po kolei, co mam założyć, żeby nie było lipy, że wychodzę i nie mam co wrzucić na siebie i takich kompletów mam przygotowane w razie czego jakby na zapas, żeby nie było problemów, a jak wiemy, były problemy często u zawodników gdzieś tam, że nie mają co wrzucić na siebie, suszą rzeczy na bieżąco, no i widzicie, tak to jest. Dlatego ja wolę zapobiegać i już wcześniej sobie przygotować takie zestawiki. Nie lubię sobie ich kompletować na miejscu, no to zabiera czas. Wjeżdżam 16, mamy media day, wszystko po kolei i jestem ready praktycznie od razu do zbijania, tylko przygotować wannę i tyle.
A z czego składa się taki komplecik?
W sumie to nic, po prostu tam jest każda warstwa ciuchu, jakiego potrzebuję, co nie? Czyli jakieś tam skiety, jakieś tam ciuszki. Grunt w tym, żeby wiecie, żeby były jedne ciuchy węższe, drugie szersze, żeby to wszystko weszło. Czy mi starczy tych ciuchów, zawsze też sprawdzam. Takim sposobem nie zabraknie mi niczego podczas zbijania. Jestem gotowy w razie czego na tyle wanien, ile trzeba.
Jak mówisz o tej robieniu wagi, to ile jeszcze ci zostało kilogramów?
Kurde, malutko, myślę, że jedna, maksymalnie dwie wanny i wszystko jest zrobione. Tak więc jest tak jak mniej więcej zawsze, co nie? Więc wszystko fajnie wyszło. Mimo że tam początkowo ta waga była dosyć wyższa niż zwykle, tak na ostatni moment zostało już tyle, ile powinno, więc jest elegancko. Mam luz, że wszystko jest tak, jak być powinno.
A masz jakieś wyjątkowe rzeczy, co nikt by nie wpadł, że je pakujesz?
Nie, ale zresztą myślę, że znajdzie się jakieś takich parę rzeczy, ale ciężko mi powiedzieć.
A nie masz jakiegoś amuletu?
Nie, ale zawsze dziadek mi daje jakieś takie rzeczy na szczęście, no i je zawsze mam. Muszę zaraz spojrzeć, ale mam tutaj na wierzchu gdzieś przygotowane, więc zawsze je gdzieś pakuję i zawsze dziadek i tak mi coś nowego przygotuje, <laughs> więc No właśnie jakieś takie, wiesz, naszyjniki, wisiorki, jakieś takie...
A co na przykład? Amulety.
Nie, no, amulety to może nie, ale coś na szczęście, jakiś drobiazg zawsze jest, więc...
Dobra, to Kubuś, sprawdzamy, co jest na liście, co?
Dobra.
Ciuchy do robienia wagi.
So.
Sweet Sweat.
Jest.
Ładowarka. Widzowie, widzicie, nawet zawodnicy MMA też korzystają z ładowarek.
Dobra, jest.
Szczoteczka do zębów obstawiam.
Jest.
Maszynka do golenia.
Jest.
Majtki.
Dacie są.
Skarpetki.
Są.
Ubrania.
To na koniec walniemy, żeby sobie przygotować.
To nie skreślam. Blender.
Jest.
Waga.
No waga to w łapę musimy wziąć, więc też pamiętaj o tym.
Miód.
Jest.
Szczotka znowu.
Jest.
Ciuchy treningowe.
Są.
Szczęka.
Szczęka spakowana, okej.
Głośnik.
Jest.
Koce termiczne.
Jest spakowane, no.
Jest. Perfumy.
Są.
Pasta do włosów.
Jest.
Pasta do zębów. Ty, a co to jest za lista tutaj z jedzeniem jakaś?
Może to jest lista, co pierdolę.
<laughs>
A widzisz, jak to szczegółowo napisane?
No właśnie, dlatego się śmieję.
Psychoza, kurwa, psychoza jest. Na punkcie jedzenia jest psychoza. Co ja wam powiem, no tak jest.
Bo...
Robię kurwa listę z jedzeniem, co zjem.
<laughs>
No jestem psycholem. <laughs> Tam możecie na przykład widzieć pozycję.
Turecka szama, cheeseburger NC, beza, płatki z mlekiem.
Która jest o... Jaki? A. Płatki.
<laughs> Brędzowe... Nie, dobrze czytam?
Brędzowe pierogi.
A.
Polecam wam, jak będziecie w Olsztynie. Czeska gospoda, super knajpa. I ta kurwa kwiatka mi wywaliłeś, durniu ty. Kurwa, on jest tak jest biedny, chłopie.
Dobra, wygram, kupię ci, wygrasz, kupię ci nowego.
Nie nowego, kurwa, w tego zainwestowałem moje uczucia. Mówiłem do niego.
Dobra, czekaj, trzeba to sprzątnąć. No ale zobacz, on już i tak ledwo to zdychał.
Co zdychał, kurwa, jak on, wiesz, jak on się podniósł?
No i powiedz, bo o brędzowych pierogach mówię.
Brędzowe pierogi, takie kurde kozaki, no, takie serowe, sztosy jak nie wiem co, w Olsztynie zawsze koniecznie przejdźcie się do czeskiej, albo na smażony ser z kofolą, albo litowelek, jak ktoś nie pije alkoholowego piwka, to oczywiście jest zero cytrynowy i brędzowe pierogi, albo smażony serek, albo goloneczka. Mam tam kilka ulubionych pozycji, więc to jest jeden z punktów. Lecimy, ostatni checklisty, klapki, trzeba tylko spakować, wagę zabrać, słuchawki spakowane. Spierdalamy.
Jesteśmy już w Olsztynie, w rodzinnych stronach.
Wikłacz! I Igor Włodarczyk, jego młodszy asystent.
Oczy asystent?
No ja jestem starszym asystentem, ale nie znam.
Ale nie ma nic. Na praktykach, na praktykach.
Witam serdecznie w moim mieście rodzinnym. Prawej mamy dzielnicę Dajtki. No i tyle, to jest labirynt. Jak się wjedzie, to ciężko wyjechać. To jest jedna ulica, która jest przez całą dzielnicę przeciągnięta dookoła. Zmierzamy nad jezioro Ukiel, do hotelu Przystań, nad piękne jeziorko, bardzo ładnie zagospodarowane, można powiedzieć, że takie turystyczne. Można popływać kajaczkiem, rowerkiem, motoróweczką, skuterem, czym się tam chce.
Gdzie jesteś?
Na miejscu w hotelu na przystani, teraz najcięższe media day. Później udajemy się robić wagę, zobaczymy, ile jej zostało, ale myślę, że trochę zeszło.
Jakie pytanie padnie najczęściej?
Teraz jest pytań zestaw jeszcze większy, no bo oprócz nudnych pytań przed walką, jeszcze mogą być nudne o rywala.
Rywala. I pięciologię.
No. Champion! Siemano, jak tam?
Dobrze. Cześć.
Siemanko, siemanko.
Jakbyś mi k***a nie oddał pieniędzy, nie? Za zakład, to byś już był tu wepchnięty teraz z tym aparacikiem.
Pół człowieka. Włosy takie jakieś nietlenione, takie. Chyba że będą. Nie, dobrze, Kubuś, zawsze jest pięknie.
Trzymam mistrzu.
Wideo ci daruję, ale foteczki będziesz.
Wycięło cię znowu trochę.
Nie wiem.
Zawsze wcina. <laughs> Uwaga, ale jest spoko.
Czekaj, zobaczę, co ty tam masz, bo ty walczyłeś w tym roku.
Tak.
No ale wiesz,
A coś ci się zmieniło od tego czasu?
Zmieniły mu się włosy, nie ma białych.
Nie, no są przecież trochę białe.
Miałeś białe, białe.
Easy, easy. <laughs> Ajajaj, miało być szybko. No gdzie, też to ciemny.
Nie, no byłeś biały.
Nie jest
ciemny blond.
Byłeś biały, biały kruk. Dobra, wejdź teraz do sobie do przodu, przełóż. Pasy tutaj do góry. O. I radość się ogarnia. Trochę niżej głowa chyba minimalnie. Obróć się minimalnie w tą stronę. O, tak, tak. Daj ten. I teraz słuchaj, weź sobie czerwony.
Dobra.
I zrobimy flagami jeszcze i pójdziemy na zewnątrz. I czasami jesteśmy, nas możesz, wiesz, patrzeć, czasami możesz gdzieś tam uciekać ze wzrokiem.
Jestem przy tym debiucie KSW w Olsztynie. No jest fenomenalnie, to świetnie się tu czuję. Niejedne wakacje tu spędziłem, nie zliczę dni, których tu spędziłem tu na plaży.
Wyzywać tam, wiesz, inne jakieś fejmy i tak dalej, żeby z nimi grać normalnie mecze.
Pięknie. To ja mogę ogarnąć versus Team Bungie czy coś.
No tak, no o tym, no Bartos to samo, oni się do niego odzywali już nawet tak. My z Paszą cały czas gadamy i chcemy zrobić, wiesz, normalnie mini ligę.
Kuba Indryka, InTheCage.pl, jesteśmy przed galą KSW 95 w Olsztynie, a ze mną pochodzący zresztą z Olsztyna Jakub Wikłacz, witam.
Witam serdecznie.
No już w trailerze gdzieś to się przewijało tak dalej, ale jak się czujesz występując gdzieś w perspektywie 2 dni, że wystąpisz przed własną publicznością w swoim mieście?
Wszystko jest pięknie, no cudownie, cieszę się, wszystko idzie po mojej myśli, wszystko idzie zgodnie z planem, więc widzimy się już w sobotę. W piątek, przepraszam.
Już końcówka roboty chyba, co?
Ta, jeszcze plakaty.
Chodź tu, proszę cię, złap koszulkę.
A, koszuleczki jeszcze? No, witam serdecznie, już jesteśmy po całym Media Dayu, wszystko szybko zeszło, pogoda jest piękna, aura też jest piękna, mamy piękny widoczek, tarasik, leżaczek, łapiemy sobie słoneczko, nagrzewamy się, zaraz czeka nas robienie wagi, no, ogółem to jest G, widzimy się w następnym odcineczku, na ten Odcinek to już wszystko, bo dzisiaj jeszcze czeka nas robienie wagi, ale to już kosmetyka, tak więc chillujemy się, korzystamy z uroków pięknego Olsztyna, a z wami widzimy się na kolejnym odcinku z robienia wagi i zapraszamy już teraz na ten odcineczek. Trzymajcie się.